Wielokrotnie prosiliście nas w komentarzach o test zestawu komputerowego, dlatego też dziś bierzemy na warsztat komputer Powered by ASUS, który możecie zakupić m.in. w sieci sklepów Komputronik. Zestaw ten o wartości 5800 zł wyposażono m.in. w 8-wątkowy procesor Intel Core i7 6700K oraz kartę graficzną ASUS GTX 970 Turbo. Jesteście ciekawi, jak ten komputer spisuje się w grach? Zapraszamy do oglądania dzisiejszego odcinka. Zacznijmy jednak od tego, co w trawie piszczy. Całość zbudowano na platformie Intel Skylake i płycie głównej ASUS Z170P, w której zintegrowano m.in. technologię 5X Protection 2, tryb taktowania pamięci DDR4 3466 MHz oraz złącze USB 3.1 typu C. Na pokładzie znalazł się także najwydajniejszy procesor pod tę platformę, czyli Core i7 6700K. Do zestawu dorzucono 16 GB pamięci marki HyperX Fury Black, kartę graficzną ASUS GTX 970 Turbo z pamięcią 4 GB, a także dysk SSD Goodram CX100 240 GB oraz HDD Seagate 2 TB. Procesor chłodzony jest za pomocą coolera Silentium PC Spartan Pro HE924 i zasilany poprzez PSU Corsair VS 550 W. Wszystkie podzespoły zostały zamknięte w obudowie Corsair Carbide Series 100R. Obudowa ta wyposażona jest w okno i to nie bez powodu, gdyż płyta główna ASUS Z170P ma podświetlaną sekwencję układu audio. Kolorystykę można modyfikować w programie AI Suite 3. Komputer jest stosunkowo niewielki, jego wymiary to zaledwie 471 na 200 na 430 mm, a waga wynosi 8 kg. Zakupując komputer Sensilo SX700 w ramach akcji Powered by ASUS dostaniemy dodatkowo zniżkę w wysokości 50 zł na monitory ASUS oraz kod uprawniający do pobrania gry Tom Clancy's The Division, z którą ten zestaw radzi sobie świetnie. Jeżeli chodzi o porty panelu tylnego, to zintegrowano dwa gniazda PS2, porty DVI-D i HDMI dla iGPU, złącze USB typu C o prędkości 5 gigabitów na sekundę, dwa gniazda USB 3.1 generacji pierwszej oraz dwa 2.0, port LAN oraz trzy złącza audio. Z kolei na panelu przednim znajdziemy dwa porty USB 3.1 generacji pierwszej, gniazda na słuchawki i mikrofon oraz naturalnie diody i przyciski Power oraz Reset. Plusem obudowy Corsair jest także boczny montaż dysków, a także sporo miejsca na montaż długich kart grafiki. Jeżeli chcecie poczytać o innych zaletach płyty ASUS 170P, zapraszamy do sprawdzenia linku w opisie filmu. Z kolei UEFI tajwańskiego producenta, jak i możliwości oprogramowania AI Suite 3 sprawdzaliśmy w teście innej płyty głównej Asusa. Link znajdziecie w karcie.
Okablowanie we wnętrzu obudowy jest odpowiednio ułożone, a cały zestaw cechuje się przyzwoitą kulturą pracy. Nie jest to może najcichsze rozwiązanie dostępne na rynku, ale większość osób powinna być z rezultatów zadowolona. Komputer fabrycznie pracuje pod kontrolą najnowszego systemu Windows 10 Home. Wydajność stoi tutaj na najwyższym poziomie, co potwierdzają wyniki benchmarków syntetycznych, jak również ilość klatek na sekundę, którą można uzyskać w grach. Na dodatek dostarczono tutaj odblokowany procesor serii K, co oznacza, że w łatwy sposób, na przykład za pomocą programu AI Suite 3 można podnieść taktowanie rdzeni, a tym samym jeszcze bardziej podwyższyć osiągi. Reasumując, komputer Sensilo SX700 Powered by ASUS skierowany jest do osób, które nie chcą sami składać swojego komputera, ale chcą dostać gotowy, dobrze złożony i zaaranżowany wewnątrz, a także odpowiednio zbalansowany pod względem wydajności zestaw, który na dodatek został wyposażony w podzespoły od jednego producenta, co w razie potrzeby ułatwi proces gwarancyjny. Okres ochrony wynosi tutaj 2 lata. Jak mogliście zauważyć, urządzenie radzi sobie z najnowszymi grami bez żadnego problemu i na pewno uciągnie także tytuły, które jeszcze na rynku nie zadebiutowały. Jeżeli w przyszłości nastąpi potrzeba na przykład wymiany karty graficznej, nie będzie to stanowić żadnego problemu, gdyż jest to pod tym względem w pełni modyfikowalny komputer. Z kolei obudowa z oknem w połączeniu z podświetlaną płytą główną pięknie prezentuje się przy biurku, szczególnie w ciemności. Czy hardkorowemu graczowi potrzeba czegoś więcej? Odpowiedzcie na to pytanie w komentarzach poniżej. Jeżeli ten film Wam się spodobał, no to udostępnijcie go na fejsie i zostawcie palec w górę poniżej. Sprawdźcie opis filmu, tam m.in. dokładna cena tego zestawu komputerowego. Z tego miejsca dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę, no i zapraszam do innych naszych filmów. Do zobaczenia, do usłyszenia kolejnym razem. Na razie, pa pa!